Cześć, witam Was w 13. filmie na moim kanale. I jako że jest to film 13, dla niektórych z nas symboliczna liczba, dla niektórych szczęśliwa, dla niektórych ekstremalnie pechowa, to stwierdziłam, że z okazji 13 filmu nagram coś zupełnie innego niż to, co nagrywałam dla Was do tej pory. A mianowicie z okazji 13 filmu 13 najbardziej bzdurnych poglądów dotyczących perfum. Mam nadzieję, że taki film Wam się spodoba. I być może, jeśli macie wątpliwości i dylematy co do niektórych sytuacji związanych z perfumami, absolutnie je wykluczy i pozwoli Wam spojrzeć na świat perfum bardziej optymistycznym okiem. Słuchajcie, i pierwsza bzdurna teza, bzdurny pogląd, z którym spotykam się do dziś najczęściej, chociaż byłam przekonana, że ludzie już po prostu z tego wyrośli. A mianowicie pogląd, że testery pachną mocniej niż produkty. Ja się zapytuję, dlaczego on nie pachnie mocniej? To jest w końcu tester. Powinien mnie po prostu położyć na ziemię swoją mocą, a tymczasem pachnie na mnie równie słabo i równie krótko jak produkt. No cóż, chyba po prostu trafiłam na nie ten tester, co trzeba. Ale dobra, okej, to było trochę tytułem śmiechu. Słuchajcie, prawda jest taka, że testery nie pachną mocniej niż produkty. Nie pachną. Dlaczego? Słuchajcie, czy wyobrażacie sobie, żeby w dobie, w cywilizowanym kraju, który ma swój urząd ochrony konkurencji i konsumentów, w cywilizowanym świecie, które ma analogiczne instytucje w każdym rozwiniętym kraju, sprzedawać testery, które nie odpowiadają produktom, które potem nabywamy, jest to, słuchajcie, absolutnie niemożliwe. Producenci nie opędziliby się od procesów sądowych, od grzywien nakładanych na nich za tak nieuczciwe praktyki rynkowe. Tester po prostu nie może pachnieć mocniej niż produkt, który na jego podstawie kupujemy. Jest to po prostu wykluczone, niemożliwe, bo uwierzcie mi, że gdyby rzeczywiście tak było i gdyby producenci łamali tę podstawową zasadę, że dawaliby do testowania klientowi coś innego niż potem usiłowaliby mu sprzedać, to naprawdę wiele firm by już na tym rynku perfumeryjnym, olfaktorycznym nie istniało, bo po prostu poszłyby z torbami przez grzywny i kary nakładane przez instytucje chroniące prawa konsumentów. Druga, słuchajcie, teoria i drugi pogląd, z którym się też bardzo często spotykam i nie mogę zrozumieć, co skłania ludzi do takiej tezy, a mianowicie perfumy niszowe to same dziwadła. I jeśli, słuchajcie, ktoś z Was również ma podobny pogląd, Przywąchajcie sobie w perfumerii niszowej jakikolwiek zapach marki Xerjoff. Przywąchajcie sobie Damę Biankę, Lirę. Absolutnie powiecie, że są to perfumy schlebiające masowym gustom. Podejdźcie do perfumerii niszowej, przywąchajcie jakikolwiek zapach The Different Company. Sublime Balkis, czy na przykład Pure Eve, którą mam tutaj przy okazji tego filmu przy sobie. I naprawdę pomyślcie, czy te zapachy pachną jakoś ekstremalnie inaczej niż to, co spotykacie na półkach perfumerii sieciowych i najbardziej popularnych w Polsce. Nie, słuchajcie, nisza to nie są dziwadła. Są oczywiście zapachy wśród zapachów niszowych bardziej wymagające, które rzeczywiście od osoby noszącej wymagają już dość takiego wysublimowanego i nieprzeciętnego gustu, niemasowego. Natomiast słuchajcie, znakomita ilość perfum niszowych to są perfumy najzwyczajniej w świecie pachnące podobnie do perfum mainstreamowych, bo prawda jest taka, że ta nisza z każdym rokiem, słuchajcie, zbliża się niestety albo stety, zależy, czy ktoś jest fanem perfum niszowych, czy nie bardzo, czy dopiero wkracza w ten świat. Ale prawda jest taka, że nisza, słuchajcie, z każdym rokiem coraz bardziej idzie w kierunku mainstreamu i bardzo zbliża się swoimi kompozycjami do kompozycji dość popularnych. Przywąchajcie chociażby w Douglasie markę By Kilian, która słynęła kiedyś z tego, że była jedną z najlepszych, najchętniej sprzedających się marek niszowych. I powiedzcie mi, czy któreś z tych perfum dla Was pachną naprawdę niszowo. Serio. Ale to moje osobiste zdanie. Trzeci bzdurny pogląd, tudzież teza, z którą się spotykam, to słuchajcie, pogląd, że można kupić tester Coco Mademoiselle za 120 zł, 119, 110, 140. Nieważne. Mogę Wam powiedzieć od razu, jeśli kupicie tester Coco Noir za 120 zł, to obstawiam w ciemno, nawet nie muszę tego testera wąchać w Waszej kolekcji, żeby Wam powiedzieć, że kupiliście podróbkę. Po prostu. Nie ma takiej możliwości, żeby kupić tester Chanel, Diora, Kurkdjiana za kwotę w granicach 100 zł. Po prostu nie ma takiej możliwości, żeby kupić oryginał. I najłatwiej to zweryfikujecie prostą rzeczą. Sprawdźcie, czy w sklepie, w której owy tester został wystawiony, wszystkie inne testery mają tą samą cenę. Bo jeśli Versace Crystal Noir i Chanel staną na tej samej półce cenowej, to możecie być pewni, że kupujecie podróby. Po prostu nie ma możliwości, żeby tester Crystal Noir Versace czy jakiegokolwiek zapachu, na przykład Chloe, kosztował tyle samo, co tester Kurkdjiana, Chanel, Diora, czy jakiejkolwiek innej marki w mainstreamie, czy w niszy uważanej za dość kosztowną. Po prostu nie ma takiej możliwości. I to jest naprawdę najlepszy sposób weryfikacji tego, czy sprzedawca na Allegro lub perfumeria internetowa sprzedaje oryginalne testery. Porównajcie ceny. Jeśli wszystko jest w jednej cenie, to wiadomo, że nie są to oryginały. Czwarty pogląd i czwarta teza, z którą się spotykam bardzo często, to mianowicie taka teza, że kupiłem perfumy, których kiedyś używałem jakieś, nie wiem, 5-6 lat temu i one są takie słabe, to jest na pewno podróbka. Słuchajcie, kochani, to nie jest podróbka. Prawda jest taka, że istnieje coś takiego jak reformulacja, słowo <laughs> znienawidzone przez właściwie każdego fana perfum, czyli zmiana formuł zapachowych w związku ze zmieniającymi się obostrzeniami prawnymi co do możliwości zastosowania substancji w perfumach, które to mają kontakt z ciałem. I prawda jest taka, że na bardzo wielu takich reformulacjach dużo perfum ucierpiało, ponieważ coraz częściej wycofywane są składniki, które podbijały moc, trwałość perfum. W związku z tym te perfumy nie mają prawa pachnieć tak intensywnie i tak mocno jak te, które mieliście 6-7 lat temu i których używaliście. Druga sprawa, że niekoniecznie reformulacja osłabia perfumy. Bardzo często perfumy osłabiają też sami producenci. Dlaczego? No jest to po prostu najprostszy chwyt marketingowy. Jeśli coś jest słabsze, nie jest już tak trwałe jak było, to konsument częściej się dopsikuje i częściej perfum używa. Jaki z tego morał? Szybciej zużywa butelkę i szybciej dokupuje kolejną. Więc niestety prawda jest taka, że bardzo wielu producentów perfum, czy to z powodu obostrzeń prawnych, czy to z powodu sprytnego marketingu, bardzo, ale to bardzo osłabiło formuły swoich perfum. Kolejna bzdurna teza, z którą się spotykam. Kupiłam perfumy, których używałam 10 lat temu. Kupiłam je teraz, nie dosyć, że są słabsze, bo to już omówiliśmy, to jeszcze w dodatku pachną inaczej. I słuchajcie, tu patrzcie, punkt czwarty. To jest ciągle zmiana formuł i wycofywanie z każdym rokiem kolejnych substancji z listy substancji możliwych do użycia w kosmetykach mających kontakt z ciałem. Kolejna teoria bzdurna, numer 6. Tak, teraz już doszliśmy do szósteczki. Perfumy mają płeć. Jedne są dla kobiet, jedne dla mężczyzn, jedne dla obojga płci, czyli perfumy unisex. Słuchajcie, prawda jest taka, że perfumy nie mają płci. Noszenie perfum zależy tylko i wyłącznie od naszego gustu i od tego, co nam się podoba. Jeśli by mi się podobały zapachy męskie, to nosiłabym zapachy męskie i miałabym to naprawdę w głębokim poważaniu, czy jest dedykacja for men na opakowaniu.
Tak samo jak moja druga połowa, kiedyś jak skończyły mu się perfumy, poprosił mnie, żebym dała mu jakieś swoje, mówi: Kasia, daj mi jakieś perfumy, bo nie mam się czym poperfumować do pracy. Dałam mojemu partnerowi Burberry, klasyczne Burberry, czyli zapach stricte kobiecy z drzewem sandałowym, zresztą pewnie wielu Wam znany, bo to jest klasyk istniejący od wielu, wielu lat na rynku. I słuchajcie, pachniały na nim te perfumy wyśmienicie. I w życiu, gdybym nie wiedziała, co mu dałam do poperfumowania się, w życiu bym nie powiedziała, że to są perfumy damskie. Absolutnie nie. Jemu pasowały, mnie pasowało, jak pachniał. Słuchajcie, absolutnie, perfumy nie mają płci. To, że na opakowaniu widzicie dedykację for men, for women, to tylko i wyłącznie kwestia umowna, bo nasze gusta są różne i naprawdę nie każda kobieta chce pachnieć stricte eterycznie i kobieco. I nie każdy mężczyzna chce pachnieć jak rasowy samiec. Czasami po prostu lubimy trochę inne rzeczy, aniżeli wskazuje nam na to producent danych perfum. Kolejna bzdurna teoria na temat perfum, tym razem numer 7, że tylko perfumerie stacjonarne sprzedają oryginalne perfumy. I od razu spieszę z wyjaśnieniami, że jeśli macie podobny pogląd, to możecie być pewni, że 99% moich perfum to podróbki. Słuchajcie, prawda jest taka, że ja się głównie zaopatruję w perfumeriach internetowych. Ja nie wiem, od jak długiego czasu pokutuje ten stereotyp, ale ja widzę, że on jest ciągle powielany, słuchajcie, ciągle powtarzany. Absolutnie nie. W zaufanych perfumeriach internetowych kupicie oryginały. Oczywiście są perfumerie internetowe, które nie sprzedają oryginałów. Jak będziecie zainteresowani, to ja Wam podam nazwę tych perfumerii i trzeba na nie uważać, bo mają bardzo zbliżone ceny do cen perfumerii zaufanych. Ale znakomita większość, słuchajcie, perfumerii internetowych rekomendowanych na forach, na grupach, rekomendowanych przez porównywarki cen, to są naprawdę perfumerie zaufane, w których ani razu ja, jako konsument i osoba kupująca właściwie tylko tym kanałem, kanałem internetowym, nie nacięłam się, słuchajcie, na podróbkę. I tak naprawdę myślę, że gdyby nie perfumerie internetowe, to mojego hobby, mojej pasji by w ogóle nie było, bo prawda jest taka, że osoba o przeciętnych zarobkach, taka jak ja, czy każdy statystyczny Polak, po prostu nie ma pieniędzy na to, żeby kupować w perfumeriach stacjonarnych. I taka jest prawda, że ciągle w perfumeriach stacjonarnych płaci się dwukrotność tak naprawdę ceny za perfumy i jaką to cenę można znaleźć w zaufanych perfumeriach internetowych. Ja oczywiście, słuchajcie, nikomu nie bronię, tak? Jedni z nas uwielbiają chodzić do Douglasa, inni do Sephory, inni czekają tylko na coroczny urlop, żeby zrobić napad na perfumerię lotniskową i tam się wyposażyć na cały rok zapachu. Bardzo proszę. Jeśli, że tak powiem, to jest Wasz ulubiony sposób kupowania perfum, to super i cieszę się razem z Wami. No niestety mnie przy funduszach, jakimi ja dysponuję na zaopatrywanie się w perfumy, po prostu na to nie stać i zdecydowanie chętniej korzystam z perfumerii internetowych. Kolejny bzdurny pogląd na temat perfum. I ja nawet nie wiem, czy ja to będę <laughs> komentowała, bo to się chyba nawet do komentowania nie nadaje. To mianowicie to, że są pewne zapachy dla blondynek, dla brunetek, pewnie dla rudych też. Słuchajcie, nie, to jest absolutnie bzdura. Zapachy tylko i wyłącznie są dla nas odpowiednie, jeśli się nam podobają, jeśli dobrze grają z naszym pH i czy jesteśmy eterycznymi blondynkami, czy jesteśmy ostrymi brunetkami, czy tajemniczymi rudowłosymi pięknościami. Tak naprawdę perfumy tylko i wyłącznie wybieramy na podstawie swojego gustu, a nie na podstawie koloru włosów czy koloru karnacji, tak jak dobieramy na przykład kolory ubrań, także wiośnie pasują inne kolory, jesieni jeszcze inne. No nie, to z perfumami absolutnie tak nie ma i jeśli jakikolwiek youtuber kiedykolwiek będzie tak twierdził, czy jakiś mądry artykuł w prasie, to w ogóle się tym nie sugerujcie, są banialuki tak straszne, że nawet nie miałam ochoty tego komentować, ale powiedziałam o tym dwa słowa. Kolejny pogląd na temat perfum to to, że należy mieć jedne perfumy, bo dzięki temu wszyscy Cię z nimi kojarzą. Twoje dzieci zawsze będą kojarzyły mamę, tylko i wyłącznie z jednym zapachem, twoi współpracownicy, twoi przyjaciele i tak dalej. Słuchajcie, znam takie osoby, które mają jeden flakon perfum, natomiast wypadałoby się zastanowić, czy mając jeden zapach na wszystkie cztery pory roku, wiosna, lato, jesień, zima, czy nie przeszkadzacie otoczeniu, które z Wami przebywa. Bo jeśli czyimś zapachem życia jest na przykład La Vie est Belle, to o tyle, o ile jesienią i zimą super fajnie się przebywa w otoczeniu tej osoby, bo rzeczywiście jej zapach projektuje, ociepla, dobrze się kojarzy, tak puchato właśnie, cieplutko i tak dalej. O tyle na wiosnę i w lecie taki zapach po prostu potrafi wbić w podłogę i zostawić współużytkowników tej samej przestrzeni publicznej bez po prostu przytomności. I cenię sobie osoby, które są wierne jednym perfumom, ale naprawdę miejcie też na względzie fakt, że żyjemy wszyscy wśród innych ludzi i być może nie każdy będzie w stanie znieść takie La Vie est Belle przy 30 stopniach na plusie na termometrze.
I raczej zawsze warto mieć jakieś lżejsze perfumy do biura, czy też na sezon letni. Kolejna bzdurna teoria na temat perfum, że perfumy należy aplikować w określone miejsca na ciele. Na nadgarstki, tutaj w okolice pod uszami. I słuchajcie, oczywiście byłoby właściwie aplikować perfumy w miejsca, które są powszechnie uważane za najlepsze miejsca do rozwoju zapachu, bo w tych miejscach rzeczywiście przez pulsowanie krwi te zapachy się rozwijają znakomicie. Natomiast prawda jest taka, że bardzo wielu z nas aplikowanie perfum w te miejsca po prostu nie służy. One się nie rozwijają tak, jak się powinny rozwijać. Czasem kwaśnieją, czasem zmieniają się bardzo nieprzyjemnie. Słuchajcie, wolność wyboru. Jeśli perfumy w tych rekomendowanych, zalecanych miejscach pachną na Was źle, czy zmieniają się w niefajny sposób, czy kwaśnieją, po prostu perfumujcie się tam, gdzie macie ochotę. Ja Wam zdradzę jedno super miejsce do perfumowania się, w którym zawsze się perfumuję i to jest być może coś, co nie jest dla Was wiedzą tajemną, już od dawna o tym wiecie, ale stwierdziłam, że przy okazji tego wspomnę. Ja, słuchajcie, perfumuję się bardzo często na karku pod włosami, a to dlatego, że jak potem mi te włosy na kark opadną, to po prostu przechodzą zapachem tych perfum. Dzięki temu perfumy utrzymują się dłużej, bo bardzo wiele perfum generalnie trzyma się świetnie na włosach, no ale z racji tego, że one mają alkohol, no nie sugerowałabym psikać na włosy, możecie sobie strasznie przesuszyć włosy, ale właśnie w takie miejsca na ciele, o które potem włosy się ocierają, to słuchajcie, bardzo fajny pomysł na aplikację perfum. Kolejna, słuchajcie, z bzdurnych teorii na temat perfum to to, że perfumy mają moc uwodzenia. I powiem to tak, uwodzicie wy, uwodzi wasza osobowość, wasz fizis. Perfumy są tylko i wyłącznie dodatkiem. Prawda jest taka, że jeśli ktoś stoi w klubie w odległości kilkunastu metrów i przygląda ci się, bo mu się spodobałaś, to nie przygląda ci się dlatego, że czuje twoje perfumy, tylko dlatego, że złapał z tobą kontakt wzrokowy, uznał, że jesteś ładna w jego typie, czy po prostu w inny sposób zainteresował się twoją osobą. Perfumy oczywiście mogą stanowić fajny dodatek do takich sytuacji intymnych, jakie zdarzają się między dwoma osobami. Niemniej jednak naprawdę perfumami nie da się uwodzić, ani żadnymi bzdurnymi feromonami, które jeszcze są, widzę, cały czas dostępne i które ktoś sprzedaje, wmawiając ludziom, że na podstawie aplikacji tych feromonów złowią każdą kobietę czy każdego mężczyznę, którego chcą. Nie, słuchajcie, absolutnie nie. To tak nie działa. I jeśli ktoś z Was mnie kiedyś zapyta o perfumy, które są wabikiem na mężczyzn i które uwodzą i dzięki którym możecie poderwać, czy w końcu zwrócić na siebie uwagę mężczyzny, który Wam się podoba od dłuższego czasu, to słuchajcie, ja nie mam takich perfum i takich perfum Wam nie polecę, po prostu. Kolejna bzdurna teoria, numer 12, to teoria taka, że kiedy trwa promocja w perfumerii internetowej, w końcu kupi coś taniej. Słuchajcie, nic bardziej mylnego. Obserwujcie sobie produkty w perfumeriach internetowych, dodajcie je do obserwowanych, czy zaglądajcie na stronę z produktem, na który polujecie dość regularnie, nie wiem, codziennie, co 2 dni. Zobaczcie, że miesiąc na przykład przed Black Friday te perfumy będą kosztowały 220 zł. Już tydzień przed Black Friday będą kosztowały 280. A w momencie, kiedy trafi się cudowna okazja Black Friday'owa i będzie działał jakiś fantastyczny kod dający Wam obniżkę 15 czy 20%, te perfumy będą po tej obniżce kosztowały te 220 zł, które kosztowały miesiąc wcześniej. Więc absolutnie nie wierzcie w coś takiego jak super cudowne okazje i promocje okazjonalne, takie mówię o promocji świątecznej, o promocji Black Friday'owej czy promocji z okazji Dnia Kobiet. To wszystko jest patykiem na wodzie pisane. Ceny perfum bardzo się różnią w zależności od sezonu i pory roku. Natomiast ceny na promocjach nigdy nie są cenami, które Wam dadzą większy rabat. A przynajmniej nie zawsze. I słuchajcie, ostatnia bzdurna teoria na temat perfum, czyli 13. punkt zamykający to zestawienie, to perfumy mają swoją określoną porę roku, kiedy należy ich używać. I słuchajcie, no jest to bzdura, no po prostu bzdura. Perfum używamy wtedy, kiedy mamy ochotę ich użyć, a nie wtedy, kiedy powinniśmy ich używać ze względu na wagę gatunkową zapachu. Bardzo często jest tak, że na niektórych osobach perfumy lekkie, łatwe i przyjemne, na przykład z linii Chloe, pachną doskonale zimą. Są też osoby, na których perfumy mocne, perfumy kadzidlane pachną doskonale latem. Ja jestem taką osobą i jestem przykładem na to, że na mnie kadzidła pachną najpiękniej latem. Oczywiście, słuchajcie, prawda jest taka, że kiedy pracujecie w biurach i tak dalej, no musicie się liczyć z tym, żeby szanować też wspólną przestrzeń, tak, służbową. Czy kiedy jesteście, nie wiem, w kościołach, jeśli jesteście wierzący, to też musicie brać pod uwagę to, żeby szanować wspólną przestrzeń, jaką dzielicie w świątyni z innymi ludźmi. Ale tak naprawdę perfumy nie mają swojej pory roku. Ja na przykład ostatnio Namiętnie używałam L'Eau de Chloe, które teoretycznie jest zapachem totalnie wiosenno-letnim, ale super mi się nosiło w tych chłodniejszych jesiennych dniach. Tak samo jak mi się cudownie nosi Miss AP Agent Provocateur, czyli zapach kadzidlany latem. Tak więc tu bym w ogóle kompletnie nie brała pod uwagę podziałów na konkretne pory roku i najlepsze sezony dla perfum. Jeśli jakieś lubicie, to po prostu noście je. Tylko z tym jednym założeniem, że kiedy rzeczywiście przebywacie w przestrzeni współdzielonej przez innych ludzi, bierzcie też pod uwagę fakt, że niektórych zapachów mogą nie znieść w konkretnej porze roku, na przykład właśnie kadzidlaków w ciągu lata, czy ekstremalnie słodkich zapachów przy 30-stopniowym upale. Ale słuchajcie, wolność Tomku w swoim domku. W pozostałych okolicznościach noście, co Wam się po prostu podoba. I nie sugerujcie się kompletnie tym, że ktoś uważa, że to są perfumy zimowe czy letnie, a jest teraz zupełnie inna pora roku. Słuchajcie, to tyle, jeśli chodzi o mój przegląd największych bzdur, jakie przeczytałam i jakie udało mi się usłyszeć na temat perfum. Jeśli macie jeszcze jakieś takie zabawne albo szokujące poglądy dotyczące perfum, to się podzielcie w komentarzu. Jestem ciekawa, jakie jeszcze obiegowe opinie i mity krążą na temat naszej pasji. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu, który chyba będzie najdłuższym filmem w mojej historii <laughs> i w historii mojego kanału. Jeśli dotrwaliście do końca, życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia, mam nadzieję, niedługo. Trzymajcie się, pa pa.